Cześć, witajcie w kolejnym poradniku. Dzisiaj będziemy mówić o czyszczeniu i konserwacji tapicerki skórzanej. Omówimy najważniejsze informacje na ten temat, sprzęt, kosmetyki, a w dalszej części przedstawię technikę czyszczenia i konserwację skór samochodowych. Skóra wykorzystywana w tapicerstwie samochodowym to najczęściej skóra gładka pochodzenia bydlącego. Jej kolor pigment jest stosowany powierzchniowo na lico, po czym nakładana jest warstwa syntetyczna, która chroni skórę przed zniszczeniem i nadaje ostateczne wykończenie. Producenci samochodowi starannie selekcjonują skórę i wykorzystują najbardziej zaawansowane technologie, aby zabezpieczyć ją. Zabezpieczyć ją na przykład przed światłem, tarciem, sprawdzają wytrzymałość na zginanie, stopień jej połysku, czy odpowiednio przepuszcza wodę, jaka jest jej wytrzymałość na rozdzieranie, podatność na zaplamienia i przebarwienia, jak i trwałość łączeń wykończenia. Te i wiele innych czynników są sprawdzane przy tym procesie. Mimo starań producentów, niestety tapicerka skórzana z powodu czynników zewnętrznych, takich jak zła pielęgnacja, bądź jej całkowity brak, starzenie się przez użytkowanie, przez utlenianie, przez wysychanie środków garbarskich, wewnętrznych impregnatów, po prostu tapicerka niszczeje, więc ważne jest, aby zawczasu temu zapobiec. Aby utrzymać miękkość, sprężystość i kolor skóry, musimy przeprowadzać proces czyszczenia, nawilżania i zabezpieczania przed ścieraniem. Początkowo pielęgnacja jest zależna od wieku naszej tapicerki skórzanej. Tapicerka w pierwszych latach, tutaj mówimy o okresie do około 30 tysięcy kilometrów, do 3 lat, wymaga wyłącznie czyszczenia i konserwacji środkiem zabezpieczającym przed ścieraniem. Nie trzeba jej nawilżać, ponieważ skóra posiada własne garbarskie zabezpieczenia, jest zaimpregnowana. I starsza tapicerka skórzana, która wymaga czyszczenia, nawilżania środkiem zawierającym filtry UV, antyutleniacze i substancje natłuszczające i dodatkowo zabezpieczenie przed ścieraniem. Ogólnikowo omówiliśmy zagadnienie tapicerek skórzanych. Przejdźmy zatem do potrzebnego nam sprzętu, kosmetyków i techniki. Dzisiejszym naszym autem jest BMW ze skórą typu Dakota. Jej stan wskazuje na brak pielęgnacji przez wcześniejszych właścicieli. Przechodzimy więc do sprzętu, jaki potrzebujemy do czyszczenia i pielęgnacji naszej skóry.
Pianowniczka zrobi nam delikatną pianę, dzięki temu nie przemoczymy naszej tapicerki skórzanej preparatem czyszczącym. Miękkie szczoteczki do skóry, najlepiej z włosia naturalnego, różne kształty i wielkości, tak aby z łatwością dostosować do zakamarków i wielkości paneli naszej tapicerki skórzanej. Standardowo ściereczka mikrofibrowa, aplikatory do nakładania kosmetyków przeznaczonych do pielęgnacji skóry. Jakie więc kosmetyki będą nam potrzebne? Nasza tapicerka jest brudna i jest to jej pierwszy prawdziwy proces pielęgnacji, więc użyjemy cleanera do skóry, środka zasadowego o pH w okolicach 9, co może spowodować delikatne wysuszenie. Nie używamy tak silnych cleanerów, gdy nasza skóra jest uszkodzona bądź klei się w etapie czyszczenia. Przy kolejnych regularnych czyszczeniach użyłbym środka o kwaśnym pH w okolicach 5, który jest dla skóry delikatniejszy. Po dzisiejszym naszym procesie przy regularnych kolejnych czyszczeniach używać będę środka kwaśnego o pH w okolicach 5, który po prostu będzie delikatniejszy dla skóry. Nasz cleaner jest już przygotowany w pianowniczce. Więc kolejny środek to odżywka impregnat do skóry, który natłuści skórę, zawiera antyutleniacze, filtry przeciw promieniom słonecznym. Ostatni środek to ochrona skóry przed wycieraniem. Stworzy on cieniutką warstwę na naszej zewnętrznej powłoce skóry. Zwróćcie uwagę na dobór profesjonalnych kosmetyków. Nie używamy chemii gospodarczej ani kosmetyków z branży autokosmetyki, które nie są przeznaczone do skóry, na przykład APC, ponieważ jest bardzo mocne i ma m.in. bardzo silne działanie wysuszające. Przechodzimy zatem do techniki. Pierwszym etapem jest odkurzenie naszej tapicerki skórzanej. Pamiętajmy o tym, aby dobrze odkurzyć wszystkie szwy, które są tutaj. Możemy dodatkowo posiłkować się pędzelkiem, aby wypędzelkować te miejsca, żeby nie znajdował się tutaj piasek. Aby mieć dostęp do dolnej wnęki naszego siedzenia, obniżcie oparcie maksymalnie do tyłu, aby bez problemu dostać się do wszystkich zakamarków naszego fotela skórzanego. Przy odkurzaniu tapicerki możecie użyć delikatniejszej ssawki, delikatniejszej końcówki, która jest zakończona szczoteczką, włosiem. W tym wypadku my użyjemy ssawki szczelinowej. Nie odkurzamy energicznie, wciskając, pocierając skórę, dlatego że możemy uszkodzić jej strukturę. Ja będę odkurzał punktowo, jednocześnie rozszerzając szew ręką. Jeżeli mimo to ciężko jest Wam odkurzyć Wasze zakamarki skóry, dodatkowo możecie użyć pędzelka albo szczoteczki i delikatnie wzruszyć te miejsca.
Przejdźmy zatem do czyszczenia naszej tapicerki skórzanej. Pamiętajcie, że jeżeli macie wątpliwości, że dany cleaner może być za ostry dla waszej tapicerki, że może posiadać uszkodzenia wierzchniej warstwy ochraniającej jej lico, sprawdźcie chemię czyszczącą w niewidocznym miejscu. Przechodzimy zatem do czyszczenia. Pamiętajcie, abyście pracowali na mniejszych panelach. Nie czyścimy w jednym momencie całego siedziska bądź całego oparcia z racji tego, że nie jesteśmy w stanie kontrolować tych paneli w całości i nie jesteśmy w stanie dobrze ich wyczyścić. Nakładamy piankę na naszą szczotkę i przechodzimy do szczotkowania naszego panelu. Delikatne ruchy okrężne. My zrobimy tą część, ten kawałek panelu i zaraz wytrzemy, zobaczymy, jak mocno jest zabrudzona skóra. Tak jak widać, ściereczka jest całkowicie nowa. I spójrzmy, jak jest zabrudzona nasza tapicerka. Po czyszczeniu tapicerki od razu ją wycieramy, nie zostawiamy preparatu na powierzchni z racji tego, aby jej nie przemoczyć. Tak jak widać, nasza tapicerka jest brudna. Po czyszczeniu danego panelu czyszczę go raz jeszcze, dopóki nie przestanie ukazywać się brud zbierany na mikrofibrze.
Etap czyszczenia skóry składa się z nałożenia preparatu na szczoteczkę, szczotkowania danego panelu. Robimy to tak długo, aż kolor pianki preparatu czyszczącego zmieni się z białego na lekko ciemny, co będzie świadczyć o tym, że rozpuszcza nasz brud. Po wyczyszczeniu panelu powtarzamy proces powtórnie i sprawdzamy, czy tapicerka jest wciąż brudna. Często nam się może wydawać, że tapicerka ciemna, czarna nie jest brudna, ale ona brudzi się w taki sam sposób jak tapicerki jaśniejsze. Dla półmatowych skór częstym objawem zabrudzenia jest jej przetłuszczenie, czyli zwiększony połysk. Zanim przejdziemy do kolejnego panelu elementu, szybko podsumujmy naszą pracę, z czego się składa czyszczenie tapicerki skórzanej. Zaczynamy delikatnie, okrężnie czyścić nasz element, zbieramy zabrudzenia mikrofibrową szmatką, czyścimy element powtórnie, dopóki nie będzie czysty i nie przestanie osadzać się na szmatce brud. Postępujemy tak z każdym elementem. Rodzaj szczoteczki, jej wielkość możemy zmieniać wraz z wielkością elementów. Pamiętajmy również, żeby włosie szczoteczki było bardzo miękkie. Pianowniczka jest nam potrzebna do tego, aby nie przemaczać tapicerki. Woda ma negatywny wpływ na wytrzymałość skóry, która staje się m.in. twardsza. Szczególnie trzeba uważać na tapicerki z perforacjami. Nie zostawiamy środka czyszczącego na powierzchni zbyt długo, który może wejść w reakcję z powłoką wykończeniową lica. Nie używamy mocnych środków czyszczących, mimo że są profesjonalne. Jeżeli Twoja tapicerka jest zniszczona, bądź ma ubytki, albo jeżeli zaczyna się kleić w czasie pracy, w czasie czyszczenia.
Zaraz przejdziemy do dalszej części czyszczenia tapicerki, a teraz zobaczmy różnicę między stroną czyszczoną a nieczyszczoną. Strona czyszczona jest bardziej matowa i bardziej tępa w dotyku. Strona nieczyszczona jest bardziej błyszcząca i śliska. Skończyliśmy właśnie czyszczenie tapicerki skórzanej. Jeżeli macie tak gęstą szczotkę jak ta, w której osadza się preparat z rozpuszczonym brudem, warto w czasie pracy wypłukać ją w wodzie, aby pozbyć się zabrudzonego preparatu. Po etapie czyszczenia zostawiamy naszą tapicerkę na minimum 2-3 godziny do wyschnięcia, a później przechodzimy do nałożenia polimerowej powłoki ochronnej. Powłoka ma płynną konsystencję. Nakładamy cienką warstwę na każdy element, potem czekamy, aż środek wyschnie. Optymalnie jest zostawić auto na całą noc. Po to, aby mieć pewność, że preparat dotrze do każdego zagięcia, do każdego zakamarka naszej tapicerki. Po nałożeniu powłoki polimerowej zostawiliśmy auto na noc tak, aby powłoka mogła swobodnie wyschnąć, związać się, utwardzić. Ostatnim krokiem jest nałożenie odżywki na naszą tapicerkę skórzaną. Nakładamy niewielką ilość na pad i równomiernie rozcieramy po całej powierzchni. Nie nakładamy zbyt dużo środka konserwującego, ponieważ tapicerka samochodowa słabo wchłania środki.
Pamiętajcie, aby zabiegi konserwacyjne wykonywać w temperaturze dodatniej, nie w pełnym słońcu. Optymalna temperatura to około 20 stopni. Dla optymalnej ochrony tapicerki skórzanej zalecany jest jej powtórny proces konserwacji co około 3 miesiące. A na koniec spójrzmy na efekt przed i po procesie czyszczenia i konserwacji tapicerki skórzanej. Mam nadzieję, że poradnik przyda Ci się w Twoim własnym autodetailingu. Jeśli chcesz, aby kanał dalej się rozwijał, zostaw łapkę w górę, wciśnij subskrypcję. Jeśli masz jakieś pytania, zostaw komentarz. Tymczasem do kolejnego poradnika, piona!